Cześć! W tym filmie przyjrzymy się stronie produktowej MSI. Pokażę Wam, gdzie możecie znaleźć ważne i praktyczne informacje dotyczące płyt głównych, przydatne w trakcie podejmowania decyzji o zakupie, montażu, aktualizacji i rozbudowie komputera. Aby uruchomić stronę MSI, otwieramy przeglądarkę i wpisujemy adres pl.msi.com. Jeżeli nie znamy modelu płyty głównej i chcemy zapoznać się z dostępnymi produktami, możemy wybrać produkt według kategorii. W przypadku płyt głównych mamy do wyboru kilka kategorii. Wybierzmy płyty gamingowe. Na tym etapie wyszukiwania mamy do dyspozycji filtry, które ułatwią wyszukiwanie modelu płyty po parametrach. Możemy też płytę wybrać z listy. Jeżeli znamy model płyty głównej, to najprostszym sposobem na odnalezienie strony produktowej jest użycie wyszukiwarki, gdzie możemy wpisać odpowiednią nazwę. Wybieramy nasz model. Automatycznie uruchamia nam się zakładka zawierająca opis płyty głównej. Tutaj znajdziemy najważniejsze cechy i technologie, w które wyposażony jest sprzęt. Mamy tutaj m.in. takie informacje, że płyta Z490 Godlike wyposażona jest w super szybki LAN, porty Thunderbolt oraz aktywny system chłodzenia. W drugiej zakładce użytkownik ma do dyspozycji trzy podzakładki: podstawowe informacje, szczegóły oraz datasheet. Jeżeli szukamy informacji dotyczących tego, na jakim chipsecie bazuje płyta, ilości slotów M2, DIMM, USB, PCI Express czy SATA, zakładka podstawowe informacje będzie wystarczająca. Natomiast jeżeli szukamy informacji, po jakim interfejsie działają dyski M2, czy jest to SATA czy PCI Express oraz jakiej długości dyski M2 możemy zastosować, możemy zajrzeć do szczegółowej specyfikacji. Datasheet pokazuje najważniejsze parametry, technologie oraz zdjęcia poglądowe. Następnie mamy galerię, gdzie możemy dokładnie obejrzeć płytę. Kolejną zakładką jest wsparcie i serwis. W podzakładce Download znajdziemy wszelkie pliki dostępne do pobrania dla naszego modelu. Wersję BIOSu, sterowniki. Tutaj musimy wybrać swój system operacyjny, by pokazały się odpowiednie wersje.
instrukcje obsługi oraz dedykowane aplikacje. Znajdziemy tutaj m.in. aplikację Dragon Center, stanowiącą centrum dowodzenia i kustomizacji naszej płyty. Zadaj pytanie przeniesie nas do strony logowania do systemu MSI, gdzie możemy zadać dodatkowe pytania pomocy technicznej. Przed zakupem podzespołów w celu budowy lub rozbudowy komputera warto odwiedzić zakładkę Kompatybilność. W tym miejscu możemy sprawdzić m.in. jakie modele procesorów obsługiwane są przez płytę, odpowiednie wersje BIOSu wprowadzające wsparcie oraz informacje o tym, czy procesor posiada zintegrowaną kartę graficzną, czy też nie. Możemy tutaj sprawdzić także kompatybilne modele kości pamięci w zależności od stosowanego procesora. Jeżeli posiadamy procesor Intel serii i5, i7 bądź i9, wybieramy odpowiednią opcję. Mamy tutaj informacje dotyczące producenta kości, model pamięci, parametry oraz informacje, w ilu slotach DIMM były testowane. Na stronie możemy sprawdzić również kompatybilne karty graficzne oraz dyski twarde. Ostatnią zakładką na stronie jest Gdzie kupić, czyli nic innego jak lista sklepów, w których możemy zakupić płytę. Jak zatem widzicie, informacje znajdujące się na stronie MSI pozwolą Wam podjąć decyzje związane z budową i rozbudową komputera. Poznacie także lepiej technologię MSI, w której wyposażona jest wybrana płyta oraz pobierzecie najważniejsze pliki i dedykowane aplikacje dla posiadanego sprzętu.